Moda na Frontierę. Odcinek trzy tysiące sto pięćdziesiąty siódmy. A w dzisiejszym odcinku zobaczymy. Zobaczymy albo i nie zobaczymy. Zobaczymy. Udało się w końcu silnik posadzić na poduszkach. Chyba całą elektrykę udało się obkręcić. Został urwany jeden przewodzik od czujnika temperatury na zegary. No ale oczywiście nie ma nic tak fajnie. Okazało się, że wysprzęglika nie da się założyć, bo przeszkadza kawałek miski z, z drugiego silnika. O jest. Uda mi się tam łapę wsadzić, żeby pokazać, o co chodzi. O to, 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 to. To to przeszkadza. Najlepsze jest to, że tu nie ma dojścia, bo jest akurat wał. Więc trzeba gdzieś się trochę nagłówkować, jak to, jak to wyciąć. Jak to, to wyciąć, o to, to wyciąć. Także to jest jedna sprawa. No i zostaje jeszcze kwestia zrobienia wydechu. Coś pomodzenia, coś tam gdzie ciąć, spawać. Kupiłem do tego celu piłę szablastą, żeby tam zaraz przy zbiorniku, przy ewapie nie, nie ciąć diaksem. W sumie to generalnie można by spróbować go odpalić <clears throat> na chwilę, bez wydechu, bez sondy lambda. Jakby odłączyć sondy lambda, to przyjąłby sobie z-, zastępcze informacje. Trochę by przelewał, ale generalnie można by spróbować. Ale pewnie już po całości, jak zrobię wszystko, to będę go palił.